Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Cały czas nam pada śnieg. Dzisiaj było trochę cieplej, to się rozpuścił ten, co napadał w nocy, ale generalnie dopaduje co chwilę. Temperatura w nocy była ujemna. I też nam popsuła się Valtra. Zapchał się filtr DPF. Z tego względu pewnie, że pracujemy na niskich obrotach. Czekamy na serwis, jutro ma być, także mamy dobry dzień przestoju. Jutro jak ruszymy od południa, to wszystko będzie. Także robimy przegląd maszyny. Przyjechaliśmy sobie na taką wiatę. Valtra Dead. I będziemy zbierać John Deere'em 6155M. Także zobaczymy, jak to będzie szło. Fajnie się prezentuje zestaw. Zaraz ruszamy. Także bierzemy się do pracy, spróbujemy tego John Deere'a, jak to działa z maszyną 6155M. A na odwozie mamy HL-kę, w sumie standard na tych gospodarstwach wszystkich, i John Deere'a 8300. Także zaczęliśmy pracę John Deere'em. 340 na wałku, 2,2 na razie na spokojnie. Nawigację sobie uruchomiliśmy. Na zakresie A próbujemy na razie. I wygląda na to, że idzie wszystko fajnie. Zaraz wam wyjdę, nagram, jak to wygląda na dworze. John Deere dużo ciszej pracuje niż Valtra.
Nie no, podoba mi się, jak się to prezentuje. Fajnie to wygląda. No i spróbujemy innego ciągnika też, jak z tą maszyną chodzi. 155. No mogłoby być trochę więcej mocy, ale nie jest źle. Wystarczająco na to pole. Lekka ziemia. Także dobrze to będzie szło. Deszcze raczej tutaj nie będą przeszkadzać przy tej ziemi. Także tak to wygląda. Z Valtrą mamy problem. Wyskoczył zapchany DPF. Próbowaliśmy wywalić go z ciągnika. Nie dało się po kilku próbach. I skończyło się na wezwaniu serwisu. Serwis przyjechał dzisiaj. Valtra już w sumie chodzi. Znaczy już składa ją, także niedługo będzie można jechać. No ale jak już mieliśmy przypiętego John Deere'a, to mówimy, jedziemy spróbować, zobaczyć, jak to wygląda. Zawróciliśmy i spalanie średnie nam pokazuje od 17 tam do 18,5 litra, no do 19 prawie. Od 17 do 19 litrów, czyli można przyjąć średnie 18 litrów. Na tej ziemi no to nie jest źle, no. Valtra by spaliła podobnie, może z litr mniej, dwa. Skrzynia ta jest trochę problematyczna przy zawracaniu. No, trzeba sporo przerzucać, żeby szybciej zawrócić. Ale generalnie jest ok. Mocy mu raczej nie brakuje. 155 koni w nominalnej, chyba 172 w maksymalnej. Także niewiele mniej niż Valtra. Valtra ma 190 w maksymalnej, także rozpalamy 8300. Trochę starszy, ale fajnie to wszystko chodzi. Podobają mi się te biegi. Zaraz sypanie zrobimy. Maszyna już dojechała. Niech sobie wjedzie w drugą rządkę. Pole mamy fajne, chyba 53 hektary. Także I sypnięte. Odjeżdżamy. Tak wygląda na przyczepce. O, delikatnie troszkę glinki gdzieś tam miejscem zebrało. Valtra naprawiona. Wyskakiwał nam błąd od DPF-a, że był zapchany. Próbowaliśmy to wypalać z przycisku tutaj, gdzie są bezpieczniki, ale wyłączał się po jakichś 20 chyba 7 minutach czy 24 i wyskakiwał błąd, że regeneracja zatrzymana i nie miał mocy. Valtra była w trybie awaryjnym. No i wezwaliśmy serwis. Wczoraj mieliśmy cały dzień przestoju przez to właśnie. Dzisiaj serwis przyjechał rano. No ale trochę zajęło tam rozbieranie do czujników, dojścia do wszystkiego. No i po kilku tam przełożeniach czujników udało się wypalić DPF-a i jest wszystko ok jak na razie. Z tego względu, że był John Deere podczepiony, to na razie zbieramy John Deere'em, ale jutro już podczepiamy Valtrę, bo już specjalnie do John Deere'a przekręcaliśmy też wolny spływ, bo tam jest trochę inne wejście. Także do jutra pociśniemy John Deere'em, ale od jutra rana bierzemy Valtrę. Nie ma to czekać, za tamten ciągnik płacimy. Także tak to wygląda. No i przyjechał drugi odwóz. Przyczepa B46, 4 tony i klasyk polskiego rolnictwa. Zetor 5211. Trochę zmniejszone koło, ale zadbany egzemplarz. I sypnęliśmy jeden taki nieduży zbiornik.
Tamtą i z powrotem mamy zbiornik. Naprawdę fajnie się tym John Deere'em pracuje. W tej chwili mamy dwa sprzęty na odwozie, ale dosypujemy już ostatnią przyczepę Zetora i później będziemy sypać na HL-kę z tym John Deere'em. No, może uda nam się przepracować całą noc. Nadaję koło zera, więc nie powinno przyłapać, ale zobaczymy. Zimno jest strasznie. Powiem szczerze, tak zmarzłem chwilę stojąc na dworze.
Fajnie się prezentuje ten John Deere. Szkoda, że nie ma trochę więcej koni, ale nie jest źle. Najważniejsze, że nawigację ma. Hydraulika daje sobie spokojnie radę, nawet chyba lepsza pompa niż w Valtrze. I bardzo cicho chodzi, naprawdę nic nie słychać dosłownie. Tylko maszynę. Zaraz sypniemy to na tą czterotonówkę, także już będzie pełna.
Ja będę ten. Trochę ja wolę przód tył podjeżdżę, a myśmy kiedy, żeby po prostu na środek.